Dziś opowiem o jednym z najważniejszych organów naszego ciała, o sercu. Serce jest nie tylko pompą tłoczącą krew. W totalnej biologii mówi się, że jest także siedzibą naszych najgłębszych uczuć: miłości, poczucia bezpieczeństwa, radości i bólu emocjonalnego. Czasami jego dramaty rozgrywają się po cichu. Nikt z zewnątrz ich nie widzi, a one w nas rosną, zmieniają rytm, odbierają tlen i energię. W tym odcinku przyjrzymy się, dlaczego serce choruje nie tylko z powodów fizycznych, jak niedrożność tętnic czy nadciśnienie, ale także przez historie, które nosimy w sobie. Opowiem o niewidocznych przyczynach problemów sercowo-naczyniowych i o tym, jak można je rozpoznać i uleczyć. Już teraz zachęcam Cię do pozostawienia komentarzy pod filmem. Podziel się proszę swoimi spostrzeżeniami, polub ten odcinek, przekaż link do niego swoim znajomym. Bądź iskrą, która rozpali serca potrzebą zdobywania wartościowej wiedzy. A teraz poznaj emocje, które ranią serce. Serce w symbolice totalnej biologii wiąże się przede wszystkim z domem i miłością. Każde nagłe zdarzenie, które odbieramy jako zagrożenie dla poczucia bezpieczeństwa, a więc kłótnia, rozstanie, zdrada, utrata zaufania, może wpływać na jego rytm i stan. Pomyśl o sytuacjach, które łamią serce w przenośni, a potem dosłownie. Długotrwały żal po utracie bliskiej osoby, głęboka samotność, która niszczy nadzieję na bliskość, chroniczne poczucie odrzucenia, wstyd i lęk, że nie zasługuje na miłość, konflikty w rodzinie, których nie umiemy zakończyć. Te stany emocjonalne mogą latami podnosić poziom kortyzolu i adrenaliny. Hormony stresu działają na ściany naczyń krwionośnych, zwiększając ryzyko nadciśnienia i miażdżycy. Serce stale pobudzane napięciem nerwowym bije szybciej lub nieregularnie. Z czasem mogą pojawić się kołatanie, ucisk w klatce piersiowej, arytmie, a nawet zawał. Niektóre badania mówią wprost, silne emocje potrafią wywołać tak zwany zespół złamanego serca, kardiomiopatię, Takotsubo. Objawy przypominają klasyczny zawał, ale ich podłożem jest szok emocjonalny.
Totalna biologia zwraca uwagę na programy przekazywane z pokolenia na pokolenie. Nierozwiązane dramaty rodzinne mogą zapisywać się w naszej biologii. Przykłady ukrytych historii? Posłuchajcie, dziadek zmarł nagle na zawał, pozostawiając rodzinę w poczuciu winy. W rodzie powtarzało się doświadczenie utraty partnera. Z kolei w dzieciństwie dziecko słyszało: serce mi pęknie przez ciebie i zapisało w sobie lęk, że miłość wiąże się z cierpieniem. W dorosłym życiu te przekonania i traumy mogą aktywować reakcje biologiczne, kiedy pojawia się podobny kontekst emocjonalny, rozstanie, kryzys, groźba porzucenia. Powstaje pytanie, jak rozpoznać, że serce cierpi po cichu? Czasami objawy są subtelne. Jest to uczucie ucisku w gardle i klatce piersiowej przy trudnych rozmowach, nagłe fale gorąca i kołatanie serca bez przyczyny, przewlekłe zmęczenie, bezsenność, uczucie duszności. Choć wyniki badań serca są w normie, totalna biologia mówi, jeśli serce choruje, warto zapytać siebie, co wydarzyło się w moim życiu tuż przed początkiem objawów? Jakie emocje wtedy przeżywałem? Czy w mojej rodzinie ktoś przeżył podobne, podobny dramat? Jakie są rozwiązania zasygnalizowanych problemów? Po pierwsze, świadomość. Zrozumienie, że ciało nie jest wrogiem, lecz sprzymierzeńcem, który komunikuje niewyrażone uczucia. Praca z emocjami to kolejne rozwiązanie. Należy rozpoznać i nazwać ból. Powiedzieć: czuję żal, strach, samotność. Rozmowa z terapeutą lub zaufaną osobą również może pomóc w rozwiązaniu problemów. A prócz tego najlepszym rozwiązaniem jest prowadzenie dziennika emocji. Dalszym rozwiązaniem jest transformacja przekonań. Warto pracować z afirmacjami. Powtarzam jeszcze raz, u nas afirmacje są codziennie o godzinie siódmej. Powtarzamy za każdym razem, zasługuję na miłość. Świadome odcinanie się od rodowych wzorców cierpienia. Wyobrażeniowe pożegnanie się z traumą, na przykład pisanie listów do osób, które nas zraniły, niekoniecznie je wysyłając. Kolejnym rozwiązaniem są techniki relaksacyjne. Oddech serca, powolne wdechy i wydechy z intencją spokoju.
Medytacja koherencji serca wprowadza układ nerwowy w stan równowagi. Ćwiczenia rozluźniające napięcie w klatce piersiowej. Zapraszam na medytację do nas o godzinie dwudziestej. I ostatnim rozwiązaniem jest wsparcie ciała. Aktywność fizyczna wzmacniająca układ krążenia, zdrowa dieta bogata w magnez i potas, dbanie o rytm snu i regenerację. Jak można sobie pomóc w kryzysie, zapytacie? Proszę bardzo, jeśli czujesz, że emocje cię przytłaczają, a serce bije w niepokojącym rytmie, zatrzymaj się na chwilę i połóż dłoń na klatce piersiowej. Oddychaj powoli, licząc do czterech na wdechu i do sześciu na wydechu. Powiedz w myślach, jestem bezpieczny. Moje serce bije spokojnie. Jeśli objawy nie ustępują, zawsze skontaktuj się z lekarzem. To są takie podstawowe w zasadzie pomoc, pomocowe sprawy, które no, w, w dużej mierze bardzo pomagają. Mam również dla Was ćwiczenia uzupełniające. Wspominałem o dzienniku serca. Celem dziennika serca jest rozpoznanie emocji, które obciążają serce. Aby je wykonać, każdego wieczoru zapisz odpowiedzi na trzy pytania. Jakie silne emocje odczuwałem dziś w ciągu dnia? Czy coś lub ktoś sprawił, że moje serce poczuło ciężar, ból, niepokój? I jak zareagowało moje ciało? Na przykład ucisk w klatce piersiowej, szybsze bicie serca. Zapisuj wszystkie te reakcje bez oceniania. To pierwszy krok do świadomego uzdrawiania emocji. Kolejnym ćwiczeniem jest medytacja koherencji serca. Jej celem jest synchronizacja oddechu i rytmu ciała. Aby wykonać taką medytację, usiądź wygodnie, połóż dłonie na klatce piersiowej. Zamknij oczy i skieruj uwagę na swoje serce. Weź powolny wdech, licząc do pięciu. Zrób wydech, również licząc do pięciu. Wyobraź sobie, że z każdym oddechem twoje serce wypełnia się spokojnym, ciepłym światłem. I powtarzaj te czynności przez pięć do dziesięciu minut. Ta praktyka reguluje układ nerwowy i obniża poziom kortyzolu.
Kolejnym ćwiczeniem jest list do serca. Celem jest wyrażenie emocji, które zatrzymały się w ciele. Napisz list, który zaczyna się słowami: Moje serce chce ci powiedzieć. W liście możesz przeprosić je za ból i zaniedbanie, podziękować za to, że bije mimo trudności, obiecać, że od teraz będziesz je lepiej chronić. List możesz zachować albo symbolicznie spalić, uwalniając się od bólu, który gdzieś tam w sercu jest. Następnym ćwiczeniem jest wizualizacja odcięcia rodowego wzorca cierpienia. Celem tego ćwiczenia jest uwolnienie się od historii rodowych, które wpływają na serce. I teraz podam Ci sposób, jak wykonać. Usiądź spokojnie, zamknij oczy. Wyobraź sobie, że za tobą stoją pokolenia twoich przodków. Widzisz cienką nić biegnącą od ich serc do twojego. Powiedz w myślach: z szacunkiem oddaję wam wasz ból i cierpienie. Wybieram życie w spokoju i zdrowiu. Wyobraź sobie, że nić delikatnie się rozpuszcza. Gdy zobaczysz, że całkowicie się rozpuściła, zobacz swoje serce rozświetlone spokojnym światłem. Piątym ćwiczeniem jest codzienna afirmacja serca. Jej celem jest wzmocnienie poczucia bezpieczeństwa i miłości. Każdego ranka powtórz trzy razy. Moje serce jest spokojne. Zasługuję na miłość. Jestem bezpieczny. Powtarzaj na głos lub w myślach, trzymając dłoń na sercu. Szóstym ćwiczeniem jest krótka przerwa na oddech serca w ciągu dnia. Jej, jego celem jest redukowanie napięcia w momentach stresu. Aby wykonać to ćwiczenie, szczególnie gdy poczujesz niepokój, zatrzymaj się. Zrób trzy powolne, głębokie oddechy. Na wydechu powiedz w myślach: oddech przynosi spokój.
Siódmym ćwiczeniem jest spacer z intencją uwolnienia ciężaru. Celem tego spaceru jest symboliczne odciążenie serca. Aby je wykonać, wybierz spokojne miejsce na spacer. Idąc, wyobrażaj sobie, że z każdym krokiem z twojego serca spadają drobne kamyki, wszystkie zmartwienia i ciężary. Kiedy wrócisz, powiedz w myślach: moje serce jest lżejsze. I poczuj to. Ósmym, ostatnim ćwiczeniem jest dotyk wdzięczności. Celem tego ćwiczenia jest przywrócenie połączenia z ciałem. Aby je wykonać, każdego dnia połóż dłonie na klatce piersiowej. Przez chwilę poczuj rytm serca. Powiedz: dziękuję, że bijesz dla mnie. I jeszcze krótkie wyjaśnienie. Tych wszystkich osiem ćwiczeń nie musisz wykonywać codziennie. Możesz je wykonywać wtedy, kiedy potrzebujesz. Kiedy dopadnie cię niepokój, kiedy poczujesz się źle, poczujesz, że coś dzieje się z twoim sercem. Oczywiście yy, zalecam afirmacje i medytację, gdyż one bardzo dobrze wpływają nie tylko na serce, ale na cały organizm. I na koniec, pamiętaj, serce jest czymś więcej niż mięśniem. To centrum twoich najważniejszych historii. Jeśli je słuchasz, pomoże ci odnaleźć prawdę o sobie. Zadbaj o swoje serce fizycznie i emocjonalnie, bo czasami największy zawał nie zaczyna się od zatkanej tętnicy, tylko od niespełnionego pragnienia bycia kochanym i bezpiecznym. Odcinek, który na dziś przygotowałem, opowiadał o tym, jak ukryte emocje, traumy z przeszłości i rodowe historie mogą po cichu obciążać serce, prowadząc do zaburzeń rytmu, chorób sercowo-naczyniowych i tak zwanego zespołu złamanego serca. Jak zauważyliście, pokazuje też, jak poprzez świadomość, pracę z emocjami i techniki relaksacyjne możemy uwolnić serce od ciężaru niewyrażonego bólu i przywrócić mu spokój.
Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że temat, który przedstawiłem, zaciekawił Cię. Proszę, pozostaw komentarz pod tym nagraniem. Podziel się swoimi spostrzeżeniami i doświadczeniem. Powiedz także, w jaki sposób Ty dbasz o serce. Niechaj informacja o, o tym rozchodzi się po całej sieci. Przekaż proszę link do tego nagrania wszystkim swoim znajomym. Dziękuję bardzo za wysłuchanie mnie. Mówił Marek Zadęcki.